Cześć Maju, tu Sylwia. Pracuję w ciężkiej branży budowlanej. Nie mam jak gdyby stylizacji na mój najważniejszy dzień w życiu, czyli na poprawiny i w tym potrzebuję Twojej pomocy. Mam nadzieję do zobaczenia.
Don't make no mistake, we do intimidate.
Mam na imię Sylwia, mam trzydzieści siedem lat, pochodzę z Choczewa. Na co dzień zajmuję się własną firmą budowlaną.
Nothing can hold us back, so please pick up the slack. Ready, set, let's go.
Ja od dziesięciu lat współpracuję praktycznie tylko z facetami. E, kobieta na budowie to jest ewenement. Ja miałam ciężką szkołę na początku, bo faceci, którzy byli na budowie, cały czas starali się jak gdyby udowodnić mi, że kobieta na budowie nie ma zdania.
Need anyone to save me.
Każdy ją tak traktował z boku, bo to kobieta.
Uzyskałam pułap takiego człowieka, który ma jakąś wiedzę i z tą wiedzą się liczą. Oprócz tego, że jestem szefem na budowie, jestem też mamą syna, który kończy jedenaście lat, no i córeczka, która ma rok i dwa miesiące.
California, equal to the moon and the sun. Equal to the moon and the sun.
W Stanach się zakochałam. Poznałam ojca Collena. Byliśmy półtora roku razem.
You get caught post bailing and shot. Crack pipes and late nights. I hope you had the time of your life.
Przyjechaliśmy do Polski, aby urodziło się moje dziecko tu właśnie w Polsce. No i nasze drogi się rozeszły. I został ze mną oczywiście mój syn Collen.
California, equal to the moon and the sun.
Byłam sama prawie cztery lata. I później dopiero poznałam mojego wymarzonego faceta Radosława.
Oczywiście, że bez problemu zaakceptowałem Collena. No, jest to chłopiec, jeszcze na tamten czas małe dziecko, którym też trzeba było się w jakiś sposób zaopiekować i to nie było żadnego problemu dla mnie.
No, on go kocha jak swojego syna.
Czasami y, zdarzy się, że powie do mnie tato.
Radek jest dla mnie prawdziwym tatą. Umie się bawić, umie rozweselić.
Uważam, że my tworzymy wspaniałą rodzinę. Taką przykładną, bo my jesteśmy patchworkową rodziną. Moim marzeniem życiowym było właśnie wyjść za mąż.
Chciałem, żeby moja mama wyglądała, mm, no, ładnie.
Ja bym chciała wyglądać elegancko, z klasą i seksownie.